Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami tamtego roku, bo prosiłyście o nich, ja niestety nie miałam czasu, żeby je nagrać i postanowiłam, że dzisiaj to zrobię, ponieważ mam wolne i zamierzam dzisiaj powiedzieć Wam, co u mnie się sprawdziło w tamtym roku. No to co, zaczynamy. Pierwszy preparat to jest firma mediderm, emulsja pod prysznic, wskazana dla osób chorych na łuszczycę, egzemę i atopowe zapalenie skóry. Ja mam skórę bardzo przesuszoną na nogach w okolicy łydek i ten preparat u mnie się bardzo, bardzo dobrze sprawdził. W ogóle się nie pieni, ma w sobie tutaj 250 gram. Zapach jest neutralny, czy w ogóle go nie ma? Ja nie zauważyłam. No i zapach jest, wiecie, to jest taki specyficzny zapach jak dla produktów, które mają nie pachnieć wcale. Czyli taki dziwny, rzekłabym, ale taki neutralny i delikatny. Nie pieni się wcale, bardzo dobrze pielęgnuje, bardzo dobrze oczyszcza skórę. To jest, tak jak wspominałam, to jest preparat do oczyszczania skóry, czyli żel pod prysznic. Niby żel pod prysznic, który się w ogóle nie pieni, emulsja pod prysznic, rzekłabym. Z wodą, wymieszany z wodą, on jest taki białawy, tak jak wszystkie te preparaty dla skóry, do mycia skóry atopowej, takie mleczne konsystencje tworzą. Ja golę sobie na nim nogi, a także myję nim całe ciało. Dobrze oczyszcza, bardzo, bardzo dobrze łagodzi podrażnienia, więc jeżeli Wy borykacie się z jakimiś tam podrażnieniami skóry po goleniu, to on Wam to wszystko załagodzi. Ja też dodatkowo chcę powiedzieć, że ja na nim golę nogi, u mnie się sprawdza rewelacyjnie. Kosztuje grosze, bo pewnie kilkanaście złotych. Nie jest wydajny, ale to jest w ogóle nieważne, bo ważne jest to, że naprawdę bardzo, bardzo dobrze sobie radzi z moją skórą, także polecam Wam z całego serca. Jest on dla osób powyżej pierwszego miesiąca życia, czyli bobasy też mogą go stosować. Ma tworzyć, tu jest informacja, że może jakąś tam powłokę na wanience stworzyć tłustą, którą ewentualnie trzeba domyć, ponieważ ona jest śliska, może dziecko czy tam dorosły nawet w wannie się przewrócić, czy też poślizgnąć. Podobno na skórze też może tworzyć jakąś tam powłokę, u mnie on nie tworzy, ponieważ moja skóra go po prostu pije. U mnie się sprawdza doskonale i rewelacyjnie, więc polecam Wam go dla osób, które mają problemy z wysuszoną skórą, bądź problemy z atopową skórą, czyli jeżeli macie swędzącą, łuszczącą, suchą, podrażnioną, rewelacja, przynajmniej dla mnie. Ja jestem bardzo z niego zadowolona. Dobra, następny produkt. To jest Polidermin Hydro, krem nawilżający z beta-glukenem i ksylitolem. Jakkolwiek, jak czegokolwiek by tam miał nie mieć, to działa. Krem ma tutaj 500 gram, kosztował chyba 24 zł. Krem jest naprawdę rewelacyjny, on ma dosyć treściwą konsystencję. Już trzeci raz nagrywam filmik, bo trzeci raz mi nie wychodzi, bo coś ciągle ktoś dzwoni, ciągle ktoś przerywa. Więc trzeci raz posmaruję nim dłonie, teraz będzie już pewnie już na maksa dużo <laughs> tego preparatu na rękach. Krem, jak widzicie, jest dosyć treściwej konsystencji. Ja go kupiłam kolejne opakowanie niedawno.
Uwielbiam go. Ja go stosuję na całe ciało, pomijając okolice twarzy. On ma w sobie parafinę i glicerynę, więc twarz by mógł pozapychać. Dekoltu mi absolutnie nie zapycha, także pleców również. Świetnie pielęgnuje. Kolejny produkt, który świetnie łagodzi tuż po tym Medidermie. Bardzo dobrze sobie radzi, jeżeli mam skórę swędzącą w okolicach łydek czy też ud. Bardzo, bardzo dobrze łagodzi, także obywam się tutaj bez sterydów. Wydaje mi się, że on będzie najlepszy dla osób, które mają rzeczywiście problem, bo dla osób, które mają skórę normalną, to może stworzyć taką lepką, taką nieprzyjemną warstwę, tak jak czasami zaaplikujemy sobie balsam Dove w lecie. Nie wiem, czy takie coś miałyście, jakiś balsam albo jakiś taki treściwy, albo Dove w lecie, to wtedy jest taka skóra mokra, taka nieprzyjemna, że on tą skórę biedną blokuje. No to te osoby, które nie mają problemów ze skórą, mogą odczuć takie wrażenie, że on jest zbyt treściwy, zbyt bogaty. U mnie sprawdza się doskonale, zarówno zimą, jak i latem. W Grecji też go używałam i naprawdę u mnie się po prostu sprawdził bardzo dobrze. Po opalaniu też łagodził jakieś tam podrażnienie, czy też zaczerwienienie naskórka. No dobra, następny produkt to miya. Miya pięknie się rozwija, ma wiele nowych produktów, widzę, że też inwestują w reklamę, inwestują w marketing, ale to dobrze. Peeling, ekspresowy peeling do ciała. Co on tutaj ma? Różowa glinka, olejek kokosowy z owoców dzikiej róży, ze słodkich migdałów, a także kryształki cukru i soli. Zero silikonów, parafiny, olejów mineralnych, pegów. Według mnie produkty bardzo, bardzo, bardzo godne uwagi. Też mam balsam. Balsam jest akurat z drobinkami. Bo myślałam, że to będzie troszeczkę inny. Tamten balsam nazywa się Glow coś tam, czy Glow Me, czy jakoś tak. Myślałam, że tamten balsam będzie taką tworzył poświatę złotą. On ma po prostu malutkie, delikatne złote drobinki, a szkoda, bo naprawdę też bardzo dobrze pielęgnuje, jest taki dosyć treściwy jak na balsam do skóry. I też tamten balsam pięknie pachnie, ale gdyby nie to, że to nie jest taka tafla, tylko to są takie drobinki, to też by był mój hit roku. A ten peeling jest świetny. Nie jest tak dobry jak peeling kawowy, w sensie nie ściera aż tak mocno jak peeling kawowy, ale te kryształki są dosyć duże i na pewno można by było nazwać, można by było rzec, że on jest po prostu dobrze ścierającym peelingiem. To jest też informacja i ja teraz dopiero to przeczytałam, bo zazwyczaj jak otwieram peelingi, no to myślę sobie, przecież nie będę czytała sposobu użycia, ponieważ wiem, jak się używa peelingu, a teraz widzę, że warto go zaaplikować na suche bądź mokre ciało i zostawić od 3 do 5 minut. I może rzeczywiście cuda się zaczną dziać, więc dzisiaj tak spróbuję. Ale póki co stosowałam go normalnie i byłam bardzo, bardzo zadowolona. Zapachy są przepiękne. Kiedyś w Superfarmie widziałam, że ta miya wypuściła 4 kremy i pamiętam ich początki. I te kremy, pamiętam, aplikowałyśmy sobie często na dłonie, czy też na szyję i rzeczywiście bardzo mi się podobały zapachy. Najbardziej chyba mi się podobał granatowy, bo on był chyba kokosowy. Zapach był ładny, bardzo ładny bym rzekła, tylko nie ten różowy, bo różowy był chyba różany, ja nie za bardzo lubię zapach róży. Niebieski był kokosowy, był piękny i pamiętam, że konsystencje mi się też podobały, bo one były, nie były takie lekkie, były bardzo dobrze odżywcze, o może tak.
No, a ten peeling pięknie pachnie, pięknie opakowania, piękne opakowania, dobry skład i dobra ścieralność, że się tak wyrażę. I tyle, czego chcieć więcej. Dobra, następna rzecz to jest krem, lekki krem Sylveco. To jest już któreś moje opakowanie z kolei. Nie nazwałabym go lekkim, ponieważ to nie jest taki typowy lekki krem, on jest bardziej odżywczy niż nawilżający. Tak, to jest właśnie, to jest preparat odżywczy. Mam też ten treściwszy w słoiczku, chociaż ja ten sobie bardziej chwalę. Ten jest idealny na dzień, nawet na taką mroźną pogodę dla mnie jest idealny na dzień. Super baza pod pudry mineralne i super jako na co dzień po prostu krem. Świetny, bardzo ładnie odżywia, bardzo ładnie pielęgnuje, bardzo ładnie regeneruje skórę. Nie zapycha porów, fajnie, że jest pompka, tylko nie fajnie, że nie widać końca. I tyle. Cena spoko, wspieramy polskie marki, Sylveco bardzo, bardzo, bardzo dobra marka. Nie będę się rozwodzić nad tą marką. <laughs> Dobra, teraz kolorówka. Jeżeli chodzi o kolorówkę, ja Wam mówiłam w poprzednim filmiku, że stosuję puder z firmy Pixie, puder mineralny. Ja mam chyba kolor Warm Muffin. Teraz będę chyba zmieniała i próbowała Annabelle Minerals, ponieważ kupiłam sobie taki mały zestawik, w którym, czy też mały box, w którym są różne kolory. I szukam tego koloru odpowiedniego dla siebie, ponieważ odnoszę wrażenie, że ten Warm Muffin jest dla mnie troszeczkę, nie troszeczkę, on jest po prostu za żółty i za ciemny, więc szukam jeszcze innego. I dalej odnoszę wrażenie, że ta skóra się zapycha, nie zapycha się tak mocno. Ja szukam po prostu, szukam powodu, dlaczego tak się dzieje. Nie wiem, próbuję jakby wyeliminować produkty. No Sylveco raczej mi tego nie robi, więc myślę, że no, to może ten puder, nie wiem. W każdym razie będę dalej szukała innych produktów. Ale powracając do tego, o którym chcę Wam powiedzieć, to jest róż. Róż ma w sobie 2 gramy, ja mam nazwę Dusky Rose, kolor Dusky Rose. To jest kolor, który mam dzisiaj na sobie na policzkach. On imituje odcień w zasadzie mojego rumieńca naturalnego. W opakowaniu wydaje się fioletowo, brudno-brązowy. W rzeczywistości absolutnie taki nie jest. W rzeczywistości bardzo ładny odcień daje na policzku. On ma w sobie delikatne drobinki. Ja kocham drobinki, one nie są nachalne, nie widać ich niemalże wcale. Bardzo ładnie się utrzymuje, utrzymuje się przez cały dzień, nie ściera się tak szybko jak inne róże, które naprawdę były fatalnie mi robiły z policzkami. Trzyma się bardzo ładnie, jest to taki róż, bym powiedziała brąz i nie zapycha policzków. To przede wszystkim, to jest dla mnie najważniejsze. Jest bardzo wydajny, bardzo fajny, bardzo fajnie, że jest mały i piękne opakowanie. Polecam Wam z całego serca. Następny preparat to są dwa super produkty mega tanie. Wibo Eyebrow, czyli ta pomada. Ja mam numer 4, czyli do blondów. Wcześniej miałam ciemniejszy i teraz widzę, jak patrzę na te zdjęcia, że te brwi miałam takie jak u wilka. Więc wracam po prostu do natury, i w sensie wracam do natury, bo gdybym wracała do natury, to mnie smarowała w ogóle brwi. Ale w sensie chcę jak najbardziej naturalnie wyglądać. Więc kupiłam sobie odcień, który jest zgodny ze mną, czyli zgodny z blondynkami.
Jest bardzo, bardzo fajny, jest bardzo, bardzo fajny i w ogóle nie żartuję. Jest to dobry produkt, ma konsystencję kremową, miękką. Nie jest taki twardy jak eyeliner z Inglota, który tworzył skorupkę. Tutaj absolutnie nic się takiego nie dzieje. Ten preparat, ten produkt jest plastyczny, bardzo długo się utrzymuje. On delikatnie wysycha, więc warto szybko nim pracować. I to by to było tyle. No, dobry, tani produkt, naprawdę. Dobra, co dalej? To jest super produkt, który poleciła mi klientka w ogóle u mnie w sklepie, w salonie, przepraszam, w salonie mody ślubnej, w salonie sukien ślubnych. To jest pomadka K Lips Lovely, to jest ten odpowiednik, tak, tych znanych oczywiście pomadek. Jest to pomadka matowa, dzisiaj ją mam na ustach. Jest to kolor Candy Shop, bardzo ładny, bardzo neutralny i zarazem też naturalny. Nie wysusza ust, długo się utrzymuje, bardzo tani, bardzo ładny, naturalny odcień. Tyle. Tyle w temacie. Dobra, co jeszcze? Jeszcze dwa produkty. Następna rzecz to jest produkt do włosów, który był moim ulubieńcem i tak bardzo go poszukuję i tak bardzo nigdzie go nie widzę, ani w żadnym Rossmannie, w żadnej Biedronce. Jeżeli będziecie widzieli gdzieś, to koniecznie mi dajcie znać. To jest Bioelixir Macadamia Oil, 20 ml, chyba 6 zł czy 7. Dla mnie geniusz, dla mnie genialny. Pachnie przecudownie. Nie wiem, co to jest za zapach, ale jest na pewno słodki. W zasadzie pachnie jakby jakieś perfumy. Ja go kocham, on bardzo dobrze otulał moje włosy, bardzo dobrze się sobie z nim radził, chronił je przed czynnikami zewnętrznymi, a także przed suszarką i prostownicą. Produkt dla mnie świetny. Kupiłam sobie jojoba. Jojoba nie jest tak fajny, ponieważ nie pachnie tak pięknie jak ten, a tutaj była przyjemność stosowania zarówno jeżeli chodzi o rozkosz poprzez zapach, jak i działanie. No i tyle. Jeżeli będziecie widziały go gdzieś, to koniecznie mi dajcie znać, bo polecę po niego czym prędzej i kupię dwa opakowania. A co? Dobra. I pozostając w kwestii zapachowej, zapach. Zapach La Vie Belle, ale jest to ta opcja, słuchajcie, L'Absolu. Tak, to jest ta opcja L'Absolu Parfum, czyli ta najsilniejsza, najmocniejsza opcja i tu jest największe opakowanie, jakie jest możliwe, to jest 30 czy 50, nie, to jest 40 ml. Bardzo intensywny i bardzo długo utrzymujący się zapach. Ja go już później nie czuję, ale pamiętam, jak weszłam do knajpki zjeść, to pani mówi, ale pani zapach ze sobą przyniosła. Mówię, o! A ja go w ogóle nie czuję, a on jeszcze po prostu był. I jak na przykład rozbiorę płaszcz czy jakieś tam inne okrycie wierzchnie to i zakładam ponownie na następny dzień, to ten zapach tam się unosi niczym mgiełka nad tym moim płaszczykiem, więc ja Wam go polecam. Jeżeli szukacie słodziaka, który dobrze i długo się utrzyma, ale to nie jest taka słodycz cukierkowa, jest to Jest to słodycz, która jest odpowiednia dla kobiet. Ja w tym akurat zapachu, w tej opcji czuję taką delikatną goryczkę, przynajmniej tutaj na korku. Nie czuję chyba jej tak mocno, jak już ją zaaplikuję na skórę, ale przy koreczku czuć taką delikatną gorycz irysową. No i to by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam się podobali moi ulubieńcy. Koniecznie dajcie znać, jak gdzieś zobaczycie ten olejek do włosów z serii Bioelixir Macadamia Oil. Czekam na Wasze informacje. Dziękuję Wam serdecznie. Wszystkiego dobrego i życzę Wam pięknego weekendu. Do zobaczenia. Pa!